W ostatnim czasie często zadawałem sobie pytanie, które dotyczy nas wszystkich, a mianowicie, czy ja naprawdę chcę być z Panem w Jego Królestwie, czy jest to moim pragnieniem? Zwróćcie uwagę, że jeśli jedno z nas wyznaczy sobie cel w życiu, to dąży do niego z wszystkich sił. Poświęcasz każdą wolną chwilę, całą swoją energię, by osiągnąć wyznaczony cel. Zestawmy to teraz z naszą wiarą czy obecnym chrześcijaństwem, które jest w zdecydowanej większości nijakie, mdłe. Moralność chrześcijan jest taka sama jak ludzi żyjących w świecie. Owszem, wierzą, ale ilu z nich będzie zbawionych? Podobnie jak żołnierze, gdy idą na wojnę, każdy z nich wierzy, że wróci do domu, ale tylko część wraca. Żyjemy na samym końcu czasu i gdy teraz wyjdziemy na ulicę, to znajdzie się mnóstwo ludzi, którzy będą mówić, że wierzą. A mimo to Pan Jezus zadaje pytanie, czy gdy wrócę, zastanę wiarę? Nasuwa się zatem pytanie, czym w takim razie jest wiara? Odpowiedź jest prosta, wierzyć znaczy mieć relację z Bogiem. O niektórych można powiedzieć, że chodzą z Bogiem, bo jest w ich umyśle i w ich sercu każdego dnia. Gdy w modlitwie o coś proszę, a Bóg spełnia moją prośbę, to znaczy, że mam z Nim relację. Mam ją, bo wierzę. Pismo mówi jasno, że Bóg modlitw grzeszników nie wysłuchuje. A zatem możesz wierzyć, ale żyjąc w grzechu nie będziesz miał z Nim relacji, a bez niej nie będziesz zbawiony. Posłuchajcie, pewnego dnia czas się zatrzyma, nie będzie kolejnego dnia, aby coś zmienić. Po prostu dla wielu będzie już za późno. Dlatego zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcę być w Królestwie Ojca, czy jest to moim celem, czy naprawdę tego chcę. Gdyby jakiś człowiek bardzo bogaty powiedział, każdemu kto chce, dam dom za darmo, każdy byłby zainteresowany, ale gdy Bóg poprzez swoich wybranych mówi, zbawię każdego za darmo, to niewielu jest chętnych. Mam w sobie to poczucie, że ten dzień nadchodzi i myślę, że część z was czuje to samo. Jest to jakby duchowe wezwanie, dlatego też wierzę, że wszyscy, którzy mają w sobie prawdziwą wiarę, na ten dzień będą gotowi. Nie wszyscy się zmienią, nie wszyscy dojdą do pokuty i nie wszyscy będą zbawieni. Pismo mówi o tym w słowach. Kto brudny, niech nadal się brudzi. Innymi słowy, żyjesz w grzechu, to żyj tak dalej. Na końcu czasu odbierzesz swoją zapłatę. Ale Pismo mówi także, kto święty, niech nadal się uświęca. Bracia i siostry, nie oglądajcie się za siebie, uświęcajcie swoje życie z dala od brudów tego świata. Czekamy na powrót naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Żyjmy tak, jakby ten dzień miał nadejść jutro.